Do końca ciągnącego się w nieskończoność dnia pracy została jeszcze około godzina, a Ulianie głowa już pękała od niekończących się formułek prawnych i list artykułów w archiwum umów. Jako nowicjuszka w dziale umów dużej firmy, młodziutka absolwentka uniwersytetu, czuła się raczej jak kurier z wykształceniem prawniczym niż pełnoprawny specjalista. Większość jej czasu pracy pochłaniało szukanie starych dokumentów i sporządzanie wypisów. Wciąż posiadając niesłabnące poczucie hiperodpowiedzialności, Uliana podchodziła do każdego nowego zadania z młodzieńczym zapałem i starannością. Jednakże przesadnie drwiący stosunek do jej gorliwości ze strony starszej prawniczki, Anfisy Siergiejewny, która była jej bezpośrednią przełożoną, irytował Ulianę. Mimo to dziewczyna była pełna determinacji, by udowodnić swoją wartość. Właśnie porównywała dwie wersje umowy eksportowej, gdy usłyszała wołanie Anfisy Siergiejewny. Ulianoczko, chodź tu, moja gwiazdeczko. Dziewczyna natychmiast wstała i podeszła do biurka przełożonej. Anfisa Siergiejewna mówiła miękko, z udawaną troską w głosie. Tutaj jest pilny, kluczowy kontrakt. Trzeba go natychmiast podpisać i wysłać. Starsza prawniczka podała Ulianie stos wydrukowanych kartek spiętych spinaczami. Przez chwilę przytrzymała je w dłoni i dodała. Podpisz to lepiej u zastępcy, bo dyrektor jest u nas bardzo surowy, żeby nie powiedzieć więcej. Prawdziwy satrapa. Może nawet wyrzucić za drzwi, jeśli coś mu się nie spodoba. Uliana jeszcze nie spotkała szefa firmy, ale słyszała wiele o jego surowym usposobieniu. Proszę, trzymaj. Anfisa Siergiejewna w końcu oddała dokumenty nowej pracownicy. Zapamiętaj, drugie piętro w lewo, gabinet zastępcy dyrektora. Już koniec dnia pracy, a wysłać trzeba to koniecznie dzisiaj. Dalej zmykaj. Tylko szybko, czekam. Uliana skinęła głową i wziąwszy ciężki dokument, pospieszyła do schodów. Zaglądając do sekretariatu dyrektora, zobaczyła w pokoju wyłożonym panelami z ciemnego drewna sekretarkę, która pośpiesznie pisała coś na komputerze. Dzień dobry, zwróciła się uprzejmie Uliana. Muszę pilnie podpisać to u zastępcy dyrektora. Sekretarka, nie odrywając wzroku od ekranu, machinalnie powtórzyła. Dyrektora tam. Szybko skinęła w stronę dalszych drzwi i kontynuowała stukanie w klawiaturę. Tam jest teraz ekonomista, ale nic nie szkodzi. Księgowość też zwykle wchodzi. Uliana nieco się zdziwiła, nie rozumiejąc, co ma do tego księgowość, ale widząc, jak zajęta jest sekretarka, postanowiła nie tracić czasu na pytania i zdecydowanie ruszyła w stronę wskazanych drzwi. Krótko zapukawszy, weszła. Gabinet okazał się niespodziewanie długi. Miał co najmniej sześć metrów. Za masywnym biurkiem na końcu tej przestrzeni siedzieli mężczyzna i kobieta, ożywienie o czymś dyskutując. Natychmiast zamilkli. Mężczyzna był osobą postawną i groźną. Wydawało się, że jest już po sześćdziesiątce. Jego twarz, poprzecinana głębokimi zmarszczkami, wyrażała niezadowolenie.
Włosy miał przypruszone siwizną, a staranna, sztywna fryzura tylko podkreślała jego władczy charakter. Uliana, nieco zmieszana, mimo wszystko skierowała się do biurka. Zadanie było pilne i musiało zostać wykonane bezzwłocznie. Przepraszam, że przerywam, trzeba podpisać, powiedziała stanowczo, podając spięty dokument gospodarzowi gabinetu. Mężczyzna, ponury i wyraźnie niezadowolony z jej pojawienia się, wziął dokumenty, ale natychmiast odłożył je na bok. Później uciął oschle. Jestem teraz zajęty. Dziewczyna poczuła, jak krew uderza jej do głowy. Poproszono mnie o pilne podpisanie. Podniosła głos lekko, ale wymagająco. Ludzie czekają. I zastygła w oczekiwaniu, patrząc na mężczyznę za biurkiem. Prawdopodobnie jej postawa i napór nie pozwoliły szefowi zlekceważyć tej niedoświadczonej dziewczyny. Mężczyzna, byle tylko pozbyć się przeszkody, wziął pióro i nie patrząc, niedbale podpisał kartki. Dziękuję. Uliana wzięła dokumenty i już odwróciła się, by wyjść, gdy za plecami rozległ się jego rozzłoszczony głos. Patrzcie ją, jaka dama przyszła. Pilnie jej się zachciewa. Warknął. Jesteś tu nikim, żeby czegokolwiek żądać. Wyjdź stąd. Uliana zatrzymała się. Krew z nową siłą napłynęła jej do głowy. To było zbyt chamskie. Nie przywykła do takiego traktowania. Jednak dziewczyna zmusiła się do zrobienia jeszcze kilku kroków w stronę wyjścia. Kiedy już chwyciła za klamkę, by otworzyć drzwi, dobiegł ją głos mężczyzny. Widocznie zwracał się do rozmówczyni przy stole. No i co mi doradzisz? Uliana błyskawicznie się odwróciła. Jej młodzieńcza duma, upokorzona przez tego gbura, wyrwała się na zewnątrz. Nauczyć się rozmawiać z ludźmi na początek. Rzuciła w odpowiedzi i nie czekając na reakcję, wyszła z gabinetu. Z ciężkim, głuchym kołataniem w piersi pospieszyła na dół do działu umów, przyciskając podpisane dokumenty. Anfisa Siergiejewna niespiesznie wciągała długie kozaki, zbierając się już do domu. No jak, podpisała? Zapytała kierowniczka, patrząc na zdenerwowaną dziewczynę. Podpisała, wydusiła Uliana, ledwo powstrzymując drżenie w głosie, ale nie powiedziałabym, że zastępca jest miły. Anfisa Siergiejewna wzięła umowę i spojrzała na podpis. Jej oczy na moment się rozszerzyły. A ty wcale nie byłaś u zastępcy? Powiedziała, a potem uśmiechnęła się drwiąco. Byłaś u dyrektora, głuptasie. Uliana poczuła, jak oblewa ją gorąco. W środku coś runęło. Świadomość tego, że właśnie nawymyślała dyrektorowi firmy, zalała ją. A zaraz potem nadeszła fala zrozumienia, że to nie pozostanie bez konsekwencji. Anfisa Siergiejewna mruknęła, przeglądając kartki. Może tak nawet lepiej. A potem znów wlepiła wzrok w nową pracownicę.
No a ty co? Umowę trzeba było oddać sekretarce do wysłania. Zapomniała. Dalej, idź szybciej, póki nie wyszła. I oddając umowę Ulianie ze współczującą miną dodała: posłuchaj mojej rady, dziecko. Jeśli nie jesteś głupia jak but, to znajdziesz w sobie siłę, by przeprosić Piotra Sawicza. Uliana z kamieniem na sercu pobiegła z powrotem do sekretariatu na drugie piętro. Podczas gdy sekretarka skanowała wielostronicowy kontrakt, przygotowując go do wysłania kontrahentowi, Uliana cicho zapukała do znajomych drzwi gabinetu dyrektora. Można? Zapytała Uliana, wchodząc do gabinetu. W środku było pusto. Ogromna przestrzeń, której okna wychodziły na wieczorne miasto, wydawała się zimna i bez życia. Uliana poczuła jednocześnie ulgę, że nie musi natychmiast przepraszać nie wiadomo za co, i złość, że sprawa wciąż nie jest załatwiona. A tę sprawę trzeba było załatwić dzisiaj. Zdecydowawszy się poczekać na powrót strasznego Piotra Sawicza, młoda pracownica ostrożnie przymknęła za sobą drzwi i usiadła na brzegu najbliższego krzesła, które stało w rzędzie z innymi pod ścianą. Im dłużej dziewczyna siedziała pogrążona w swoich myślach, tym bardziej dochodziła do wniosku, że nie ma za co przepraszać. Wykonywała tylko polecenia starszej przełożonej, działając w interesie firmy. I to nie ona, a on ją obraził. Uliana spojrzała na zegarek i zrozumiała, że czeka już prawie piętnaście minut. Dyrektora nie było. Dobra, wystarczy, jakoś przeżyję, pomyślała i wstała, zamierzając wyjść. W tym momencie rozległ się natarczywy dzwonek. Jeden z telefonów na biurku dyrektora dzwonił tak, jakby domagał się natychmiastowej odpowiedzi. Uliana zamarła, wyczekując. Miała nadzieję, że teraz słuchawkę podniesie sekretarka z recepcji, ale dzwonek nie ustawał. Uliana zbliżyła się do biurka i ostrożnie zajrzała. Na stole stały dwa aparaty telefoniczne. Jeden, jak było widać, do rozmów wewnętrznych, a drugi z oddzielnym oznaczeniem bezpośredniej linii miejskiej. Uliana z jakiegoś powodu była pewna, że dzwoniący na linię bezpośrednią nie zaprzestanie swoich daremnych prób. Telefon zaniósł się dzwonkiem ponownie. Nie myśląc o konsekwencjach, jak zahipnotyzowana wyciągnęła rękę i podniosła słuchawkę. Słucham, w czym mogę pomóc? Powiedziała Uliana, starając się nadać głosowi rzeczowy ton. W odpowiedzi rozległo się wściekłe warknięcie. Pomóc? Proszę natychmiast zawołać Piotra Sawicza. Dyrektora nie ma na miejscu, odpowiedziała Uliana, starając się nie wpadać w panikę. Czy waszej firmie potrzebna jest wielomilionowa transakcja, czy nie? Jeśli tak, to lepiej, żebyście poszli po rozum do głowy i natychmiast wrócili do uzgodnionego wariantu kontraktu. Przepraszam bardzo. Proszę powiedzieć, kto dzwoni i w jakiej sprawie. Starała się wtrącić w gniewną tyradę Uliana. Tu Bożunow! Wypluł do słuchawki dzwoniący. Kto w ogóle tak robi? Zmieniliście punkt o wyłączności bez dyskusji, bez powiadomienia. Posłuchajcie, jeśli to nie zostanie naprawione w ciągu trzech godzin, zrywam całą transakcję.
Uliana w mgnieniu oka zrozumiała całą katastrofę sytuacji. To dzwonił jeden z kluczowych kontrahentów. Był wściekły. Proszę posłuchać, Piotr Sawicz już wyszedł. Zaczęła Uliana błagalnym tonem. Proszę, niech da nam pan czas do jutra rana. Teraz jest koniec dnia pracy i nikogo nie można znaleźć. A jutro, obiecuję, wszystko wyjaśnimy. Dziewczyna czekała na odpowiedź, bojąc się oddychać. Po krótkiej, napiętej pauzie w końcu usłyszała ultimatum w słuchawce. Ja też mam zobowiązania. Musicie zrozumieć, jeśli wasz kierownik nie oddzwoni do mnie do godziny ósmej rano jutro, wszystkie nasze ustalenia uznam za nieważne. Nie ważcie się mnie zawieść. Rozłączył się. Uliana odłożyła słuchawkę na miejsce. Ogromna odpowiedzialność, która spadła na nią w jednej chwili, wydawała się fizycznie odczuwalna. Na nogach jak z waty dziewczyna wyszła z gabinetu. Sekretarka, już prawie ubrana w drogie futro, stała przed lustrem. Ze zdziwieniem mrugając oczami zapytała: a co pani robiła w gabinecie Piotra Sawicza, jeśli wolno spytać? Przecież pojechał na spotkanie. Uliana chaotycznie wyjaśniła w dwóch słowach, że dzwonił Bożunow, że chce zmienić umowę i o tym trzeba natychmiast powiadomić dyrektora. Sekretarka natychmiast wybrała numer Piotra Sawicza na komórce. Krótko przekazawszy słowa młodej pracownicy, wysłuchała odpowiedzi i rozłączyła się. Piotr Sawicz przyjedzie za trzy godziny. Prosił, by zaczekała pani na niego w biurze. Uliana spojrzała na zegarek. Przez tę całą bieganinę dzień pracy dawno się skończył. Trzy godziny. Cóż, to pewnie jej kara za krnąbrność. Uliana zrezygnowana skinęła głową i powlokła się do swojego działu. Anfisa Siergiejewna już wyszła. Ostatni pracownicy żegnali się i wychodzili. Uliana usiadła przy swoim biurku. Po krótkim użalaniu się nad swoim nie do pozazdroszczenia losem, który wróżył nadchodzące spotkanie z rozzłoszczonym dyrektorem, usiadła studiować nieszczęsną umowę. Znalazła na serwerze poprzednią wersję i tę, którą podpisał dziś Piotr Sawicz. Młoda pracownica wydrukowała obie wersje kontraktu i rozłożyła je na stole, zakreślaczem zaznaczając krytyczne zmiany. Jako prawnik rozumiała istotę rzeczy. W ostatniej wersji punkt o wyłączności został zmieniony na niekorzyść partnera, pozbawiając go przewagi konkurencyjnej i monopolu na handel produktami firmy Piotra Sawicza w swoim regionie. Ale jak to stało się możliwe, bez omówienia z kontrahentem, Uliana nie potrafiła sobie wyobrazić. Czas płynął niezauważalnie. Za oknem było ciemno. Zaczął padać deszcz ze śniegiem. Absolutną ciszę przeciął dzwonek telefonu wewnętrznego. Uliana podskoczyła z zaskoczenia i pospiesznie podniosła słuchawkę. Proszę do mnie przyjść, rozległ się władczy głos. To był Piotr Sawicz. Uliana spojrzała na zegarek. Boże, czas leci. Zerwała się i zaczęła miotać, chwytając papiery ze stołu i układając w nierówny stos. Strach, że właśnie teraz zostanie zwolniona za zuchwałe zachowanie, sprawił, że jej serce biło jak szalone.
Pospieszyła do sekretariatu. Dyrektor siedział za swoim masywnym biurkiem, mroczny i posępny. Jego krzaczaste, gęste brwi, prawie zrośnięte nad nasadą nosa, sprawiały, że spojrzenie mężczyzny było jeszcze bardziej gniewne i drażliwe. Wydawało się zdolne spopielić najmniejszy przejaw niezdarności czy zuchwalstwa. Za oknem szalała niepogoda. Silny wiatr wył, a o szybę zacinał ulewny deszcz ze śniegiem. Niech pani wejdzie, Uliana, zgadza się, powiedział ciężko Piotr Sawicz. Sekretarka zameldowała, że była pani w moim gabinecie pod moją nieobecność. Czego tu pani szukała? I dlaczego muszę wracać do biura niemal w środku nocy? Uliana wzięła głęboki oddech. Przepraszam, Piotrze Sawiczu. Chciałam poczekać na pana, żeby przeprosić za swoją szorstkość w ciągu dnia, zaczęła Uliana. Ale mężczyzna urwał jej jąkanie w pół słowa. Przeprosiny później. Co z telefonem Bożunowa? Czego chciał? Co to za pilna sprawa, która zagraża całej naszej pracy i reputacji biznesowej? Uliana zebrała się w sobie. Jej głos stał się twardszy i bardziej profesjonalny. Dzwonił Jegor Filimonowicz Bożunow. Jest bardzo niezadowolony. Najwyraźniej jeden z kluczowych punktów dużej umowy został zmieniony bez uzgodnienia z nim i teraz grozi zerwaniem transakcji. Uliana drżącą ręką przysunęła do dyrektora podpisany dokument. Zdążyłam go namówić, by dał nam czas do ósmej rano, dopóki pan nie będzie mógł wszystkiego wyjaśnić. Piotr Sawicz przebiegł wzrokiem po umowie, wnikając w sytuację. Uliana wskazała w podpisanej umowie, a następnie w wydrukowanym starym wariancie zmieniony punkt. Twarz dyrektora pobladła i złapał się za głowę. Wielomilionowa transakcja zagrożona, wypuścił powietrze. Bożunow zamierzał zainwestować solidne środki, licząc na to, że nie będzie miał bezpośrednich konkurentów współpracujących z nami. A tutaj spojrzał na swój podpis. Wychodzi na to, że podpisałem zmienioną wersję. Wpatrywał się nie mrugając w bladą Ulianę. Kto to zrobił? Kto zmienił ten punkt o wyłączności w ostatecznej wersji kontraktu? Nie wiem, Piotrze Sawiczu, odpowiedziała szczerze Uliana. Dobrze, Uliana, spokojnie. Proszę sprawdzić umowę jeszcze raz i wydrukować mi do podpisu poprawną wersję. Uliana pospieszyła do swojego działu i wróciła z właściwym wariantem. Piotr Sawicz, już nieco spokojniejszy, uważnie przestudiował dokument i podpisał go. Proszę zeskanować i natychmiast wysłać Bożunowowi na maila, rozkazał. Jest podany w sekcji kontaktów. Proszę wysłać mi kopię wiadomości. Wkrótce Uliana weszła do gabinetu dyrektora, aby zameldować o wysłaniu. Piotr Sawicz siedział i patrzył w okno. Oderwał się od kontemplowania szalejącej niepogody za oknem i spojrzawszy na zegarek, pokręcił głową.
Jest już bardzo późno, a na dworze taka pogoda. Pozwoli pani, że panią podwiozę, Uliano, zaproponował niespodziewanie, patrząc na zmęczoną pracownicę. Niespiesznie wyszli z opustoszałego biurowca i wsiedli do samochodu Piotra Sawicza. Uliano, nie doceniłem pani, odezwał się Piotr Sawicz, wyjeżdżając z parkingu. Wygląda na to, że bardzo pomogła pani naszej firmie. Uliana milczała. Wie pani, nie miałem dziś racji w ciągu dnia i cofam swoje słowa, że jest pani tutaj nikim, powiedział głucho. Napięta praca mnie wykończyła. Ciężko westchnął. Zdarza się, że wyżywam się na pracownikach, a po tym jak żona odeszła z tego świata, a dzieci się rozjechały, to i dom zimny i nie ma żadnego wsparcia, nie ma gdzie duszy dać odpocząć. A ja tak lubię wesołe towarzystwo. Uliana słuchała porażona szczerością człowieka, którego uważała za strasznego i drżała na samą myśl o spotkaniu z nim. Wie pan, Piotrze Sawiczu, przyznała, nie jest pan wcale takim satrapą i nie taki diabeł straszny, jak go malują. Powiedziałabym nawet, że z pana całkiem niezły poczciwina. Piotr Sawicz ponuro się uśmiechnął. Któż to mnie nazywa satrapą? Uliana zmieszana zamilkła, ale potem jednak zdecydowała się odpowiedzieć. Wszyscy pracownicy w firmie tak uważają. Dyrektor zamyślił się, patrząc na drogę. Wysadziwszy Ulianę pod domem, Piotr Sawicz uprzejmie się z nią pożegnał i odjechał. Następnego dnia Anfisa Siergiejewna podeszła do biurka, przy którym siedziała Uliana, studiując kolejny archiwalny kontrakt. Wysłałaś wczoraj tę umowę, o którą prosiłam? Zapytała kierowniczka, a dziewczyna wyczuła w jej tonie nerwowość. Co tam znowu narozrabiałaś? Chodź, idziemy. Dyrektor nas wzywa. Uliana też się zdenerwowała. Może to jej wczorajsze słowa, albo znowu błąd w kontrakcie? Weszły na drugie piętro. Wchodząc do gabinetu, Uliana zobaczyła, że Piotr Sawicz siedzi za biurkiem, a z jednego boku kilku solidnych mężczyzn rozkłada swoje papiery. Dyrektor wyraźnie był spięty. Wstał i wskazując ręką na drugą stronę stołu oznajmił: Pan Bożunow zaszczycił nas swoją obecnością. Zaprosiłem panie Anfiso Siergiejewno i Uliano, ponieważ jako ostatnie pracowałyście z umową dla naszego ważnego gościa. Spojrzał na Bożunowa. Jegorze Filimonowiczu, proszę wyłożyć powód pańskiej wizyty. Dzień dobry. Przywitał kobiety, gdy te zajęły swoje miejsca przy stole. Był nastawiony poważnie. Przyjechałem tutaj, aby zażądać osobistego wyjaśnienia, przeprosin i gwarancji od Piotra Sawicza, że podobna sytuacja się nie powtórzy. Bożunow spojrzał na gospodarza gabinetu. Piotrze Sawiczu, wielomilionowych kontraktów nie zawiera się tylko na papierze. Wymagają one osobistych gwarancji. Dyrektor odruchowo przeczesał dłonią włosy. Przepraszam, Jegorze Filimonowiczu, pozwoli pan, że na początek poproszę sekretarkę o przyniesienie herbaty i kawy.
Nie przyjechałem tu na pogaduszki przy herbatce, ostro przerwał Bożunow. Uliana zrozumiała, że gość nie ma ochoty na żarty. Widocznie Piotr Sawicz uważał tak samo, dlatego solidnie skinął głową i niespodziewanie zwrócił się do młodszej pracownicy. Uliano, znajdujemy się w delikatnej sytuacji przed naszym drogim partnerem. Proszę panią o wypowiedź, co pani zrobiłaby w zaistniałej sytuacji. Dziewczyna, nie spodziewając się, że będzie musiała mówić w obecności tych ważnych mężczyzn, nieco się zmieszała, ale natychmiast odzyskała rezon. Wiedziała, co powinna powiedzieć. Uważam, że dla przywrócenia utraconego zaufania należy przyznać się do błędu i pokazać, że nasza firma nie boi się prawdy. Cicho i z przekonaniem wypowiedziała się Uliana, patrząc to na Piotra Sawicza, to na gości. Jegorze Filimonowiczu, partnerstwo biznesowe powinno opierać się na przejrzystych i opartych na zaufaniu relacjach. Nasza firma jest zainteresowana długoterminową współpracą z panem. Dyrektor uśmiechnął się z satysfakcją. Bożunow wykrzyknął: O, to już inna rozmowa. Wasza pracownica mówi do rzeczy. Czekam na wyjaśnienia, Piotrze Sawiczu. Dyrektor zwrócił się do starszej prawniczki i zapytał: Anfiso Siergiejewno, czy pani, jako zastępca kierownika działu umów, kontrolowała ostateczną wersję kontraktu, który wczoraj wysłaliśmy Jegorowi Filimonowiczowi? No, oczywiście, Piotrze Sawiczu, dokument został przeze mnie sprawdzony. Wszystkie punkty odpowiadały naszym ostatecznym ustaleniom. Usłużnie odpowiedziała Anfisa Siergiejewna. Dyrektor spojrzał na nią uważniej. To znaczy, potwierdza pani, że w kontrakcie, który przygotowała pani do podpisu, punkt o wyłączności został celowo zmieniony na korzyść naszej firmy? Oczywiście, naszym zadaniem jest bronić interesów firmy, wyrecytowała Anfisa Siergiejewna. Cóż, Anfiso Siergiejewno, spokojnie przerwał jej Piotr Sawicz, właśnie potwierdziła pani swój zamiar oszustwa. Uliana spojrzała na swoją przełożoną. Ta siedziała z wykrzywioną twarzą. Potem nagle oprzytomniała i wykrzyknęła: Piotrze Sawiczu, co pan wygaduje? Z całym szacunkiem, czy pan zwariował? To wszystko ona! Wrzasnęła starsza prawniczka, wskazując drżącym palcem na Ulianę. Ta nieudolna dziewucha coś panu podsunęła. Ja nie mam z tym nic wspólnego. Dyrektor, nie podnosząc głosu, odpowiedział: Przeprowadziliśmy wewnętrzne śledztwo. Pani Anfiso Siergiejewno nie po prostu cichaczem zmieniła punkt o wyłączności, licząc na to, że skoro wszystko jest dogadane, to nikt nie będzie się wczytywał.
Dziś rano ustaliłem, że przygotowała pani już firmy powiązane z panią, aby prowadzić nieuczciwy handel równoległy, pasożytując tym samym na inwestycjach pana Bożunowa i żądając w przyszłości odstępnego w wygranych przetargach. To oszustwo w czystej postaci. Anfisa Siergiejewna zaczęła się trząść i zmieniwszy się na twarzy, oburzona wykrzyknęła: No a co? Każdy chce jeść. Poza tą firmą, sucho zakończył Piotr Sawicz. Jest pani zwolniona. Anfisa Siergiejewna, płonąc ze wściekłości i upokorzenia, zerwała się i wybiegła z gabinetu. Piotr Sawicz odprowadził ją ponurym wzrokiem, a potem zwrócił się do partnera. Jegorze Filimonowiczu, muszę być z panem absolutnie szczery. Nieporozumienie nastąpiło nie z powodu niedbalstwa, a z powodu umyślnego sabotażu. I tylko ta wspaniała dziewczyna, nasza Ulianoczka, uratowała sytuację. Pan Bożunow i dwaj inni jego koledzy, wstrząśnięci tym, co zaszło, wstali i wyciągnęli do Uliany swoje szerokie dłonie, uznając jej zasługę. Dziewczyna zawstydzona uścisnęła rękę każdemu po kolei. Cóż, Piotrze Sawiczu, to było niespodziewane i przekonujące. Dość sprawnie rozprawił się pan z sytuacją, powiedział Bożunow. Teraz naocznie widzę, że uczciwość w waszej firmie jest ceniona. Kontrakt zawarty. Zaczynamy pracę. I już przy wyjściu mrugnął do partnera. A pan, Piotrze Sawiczu, niech pilnuje Uliany, bo panu ją podkupię. Po tym, jak Piotr Sawicz odprowadził gości do wyjścia i ciepło się z nimi pożegnał, wrócił do młodej prawniczki. Więc ile czasu trwa pani okres próbny? Uliana, wciąż dochodząc do siebie, wybełkotała. Trzy miesiące. Przepracowałam tylko jeden. Dyrektor uśmiechnął się. Sądzę, że to w zupełności wystarczy. Z dniem dzisiejszym pani okres próbny jest zakończony. Nie tylko uratowała pani transakcję na miliony, ale przywróciła pani reputację firmy. Pani zasługa w pomocy przy zdemaskowaniu pasożytującej oszustki jest nieoceniona. Proponuję pani stanowisko starszego pracownika działu umów z odpowiednią podwyżką pensji i premią. Zajmie pani miejsce Anfisy Siergiejewny. Położył jej rękę na ramieniu i dziewczyna poczuła, jak jej napięcie topnieje. Proszę się nie martwić, Uliano. Jeśli na początku będzie pani trudno, pomożemy dodatkowym szkoleniem. I ręczę, że cały zespół panią wesprze. Uliana nie mogła powstrzymać uśmiechu. Dzień później, kiedy wszystkie papiery o przeniesieniu Uliany były sformalizowane, Piotr Sawicz osobiście pojawił się w dziale umów. Koledzy, proszę o chwilę uwagi. Przyjaźnie zwrócił się dyrektor do zastygłych z powodu niespodziewanej wizyty pracowników. Podejdźcie do mnie, moi drodzy. Prawnicy zaczęli zbierać się wokół jego biurka, spoglądając po sobie jak przestraszone zające. Być może jeszcze nie wszyscy z was wiedzą, co stało się z Anfisą Siergiejewną. Chcę, żebyście zrozumieli, dlaczego nas opuściła.
Ta oszustka omal nie pozbawiła nas wszystkich niezwykle korzystnego kontraktu. A co najważniejsze, próbowała swoimi nieczystymi działaniami zszargać naszą wspólną reputację biznesową. Objął ramieniem drobną Ulianę, która stała obok jak własną wnuczkę. A teraz chcę przedstawić wam naszego nowego, starszego specjalistę. Uliana udowodniła swoje oddanie naszej sprawie. Uratowała naszą firmę od krachu wizerunkowego i finansowego, wykazując się pomysłowością, operatywnością i, co najważniejsze, wysoką odpowiedzialnością zawodową. Piotr Sawicz rozejrzał się po zespole i nagle się uśmiechnął. Proszę wszystkich o wsparcie tej wspaniałej kobiety na jej nowym stanowisku. Jeśli będzie potrzebowała pomocy, nie odmawiajcie. Jest młoda, ale niewątpliwie bardzo utalentowana. A komu moja decyzja nie będzie w smak? Zmrużył filuternie oczy. Ten niech przyjdzie omówić to ze mną osobiście. Ale wiecie, mam teraz bardzo dużo pracy. Podsumował, a po dziale przetoczył się wesoły śmiech. Dyrektor wyszedł ciężko, z godnością. I jak zawsze czuć było w nim żelazny uścisk człowieka przywykłego do jednoosobowego podejmowania decyzji. Ale teraz paniczny strach przed nim gdzieś zniknął. Wielu zrozumiało, że surowemu szefowi firmy nie jest obce nic, co ludzkie, i nawet potrafi żartować. Pracownicy zaczęli podchodzić do Uliany, gratulując jej awansu i ściskając dłoń. Wszyscy koledzy już wiedzieli, co stało się z kontraktem pana Bożunowa i z całego serca wspierali nową koleżankę. Uliana triumfowała. Czuła, jak wraz z nowym stanowiskiem otrzymała coś znacznie ważniejszego. Szacunek zespołu i uznanie swojego sukcesu. A Piotr Sawicz od tamtej pory stał się bardziej życzliwy dla swoich pracowników. Ten przypadek z młodą prawniczką, którą potraktował początkowo tak szorstko i niesprawiedliwie, zmusił go do wielu przemyśleń. A co najważniejsze, zrozumiał, że nigdy nie warto lekceważyć nawet najdrobniejszego urzędnika, bo w określonych okolicznościach jest on zdolny uratować całą firmę. A wy napiszcie, czy podobała wam się moja historia i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Już za kilka dni pojawi się tutaj nowa historia. Nie przegapcie!